Także witam wszystkich serdecznie w pierwszym odcinku serii E A F C dwadzieścia pięć. Zaczynamy nowy sezon, budujemy skład od nowa. Oczywiście seria Road to Glory, nie będziemy tutaj ładować żadnych FIFA Pointsów, ani nic z tych podobnych rzeczy. Także myślę, że możemy sobie przejść już do stworzenia naszego klubu. Witaj w klubie, oj, witam, witam, witam. Ale się jaram, słuchajcie, dawno też nie grałem w ogóle w fifkę. Bo tak jak wiecie, wakacje, granie w FIFA już tak pod koniec sierpnia, prawie wrzesień, to już no się nie opłaca. I nie wiem, dlaczego to tak troszeczkę laguje, za chwilę to ogarniemy, niech będzie tutaj Cracovia. I przechodzimy do tak naprawdę najważniejszego wyboru w całej naszej przygodzie z tą grą. No oczywiście weźmiemy sobie Brazylię, Stricted pod te S B C, ale zobaczmy, nasza pierwsza karta, ale bardzo głośno jest ta gra, czekajcie, muszę trochę to ściszyć, bardzo głośno jest. No i te karty teraz, te otwieranie paczek jest troszeczkę szybsze, no i to według mnie jest spoko, no bo te gorsze karty nie będziemy musieli ich tak oglądać, ale zobaczmy, kogo my tutaj mamy. Mamy tutaj Rodrigo Muniz, dobra, zobaczmy, jakie karty możemy sobie wypożyczyć. Zobaczmy, jaki będzie napastnik, bo napastnik myślę, że na początku się jak najbardziej przyda. No i tutaj nie ma nic ciekawego. Zobaczmy pomocnika, wiem, że tutaj, tutaj jest do wyboru Nico Barella i właśnie sobie tego Barellę wybierzemy do środka pola. Tak to się właśnie prezentuje. Dobra, zobaczmy, czy mamy jakieś paczki do otworzenia. Tutaj oczywiście wybierzemy sobie jakieś stroje, które potem będę mógł squicksellować. Niech będzie coś takiego, weźmiemy sobie, uuu, herb Barcelony, jesteśmy w domu, dobrze, dobrze, to mi się podoba. Tutaj mamy jakiś sezon pierwszy, mamy jakieś nagrody, ale tym na razie nie chcę się przejmować, gdyż tutaj mamy jakąś bardzo fajną kartę, jak zdobędziemy pięć tysięcy expa, jakiegoś gaula, ale wydaje mi się, że zanim do tego dojdę, to już będę miał lepszy składzik. Okej, widzę, że żadnych paczek nie mam takich za granie, powiedzmy, w poprzednią grę, troszeczkę słabo. Zobaczmy, pierwsza paczka z podglądem, może jakiś pierwszy walkout? No nie, to będzie mount. No dobra, spoko. No raczej to nie jest warte siedmiu i pół tysiąca coinsów. Także no nie będę na to zbierał pieniędzy. No przejdźmy do S B C, zobaczmy, co możemy z-, co zdobyć sobie w S B C. Mamy podstawy jeden, zróbmy sobie to, o ile się uda oczywiście. O, mamy jakieś ekrany w ogóle, co tu się dzieje? To jest brązowa karta, nie wiem, o co tutaj chodzi. Mamy pomocnika Hiszpanii z La Ligi. Czemu ta brązowa karta się w ten sposób pokazuje? sześćdziesiąt cztery, nie wiem, co tutaj się wydarzyło. Oj, naprawdę muszę wam przyznać, że to menu, to wszystko robienie tych S B C jest takie jakieś straszne, powolne. Mam nadzieję, że to się wszystko zmieni. No i udało nam się wykonać pierwszy segment S B C, czyli podstawy jeden. Mamy jakieś paczki, może chociaż jakaś złota jedna. O, jest jedna złota, także otworzymy sobie może jakaś pierwsza potężna karta naszego składu dołączy, zobaczymy. No i zobaczmy, pierwsza karta, w której może cokolwiek polecieć i to będzie Terrier. No myślę, że w pierwszym meczu możemy sobie go użyć, a potem już raczej nie. Spoko. Ale widzę, że menu się jakoś dużo nie zmieniło, to dobrze, bo to menu jest naprawdę bardzo fajne. Dobra, no myślę, że jak na razie tutaj nic nie będziemy robić dalej S B C, zagramy sobie po prostu Division Rivals, ale zanim to zrobimy, to zobaczmy, jakie są w ogóle nagrody za to. O, jestem w ogóle od razu w ósmej dywizji, nie wiem czemu. Ale dobra, ulepszony... Uuu, a to jest wypożyczenie, dobra. Ale dobra, dwanaście tysięcy monet, dobrze to wygląda.
To sobie na pewno w czwartek obczaimy. No i musimy zedytować nasz skład. Zbudujmy naszą pierwszą ekipę, którą zagramy pierwsze spotkanie. Dobra, także tak prezentuje się nasza pierwsza jedenastka. Jeszcze tylko tego Terriera sobie wrzucę na atak, żeby po prostu tutaj sobie śmigał. No zagrajmy po prostu spotkanie. Chcę zobaczyć ten gameplay, czy będę miał lagi, czy nie będę mieć lagów. No i oczywiście potem jakieś zadania, może jakieś paczki, ulepszanie składu. To jest to, co lubimy najbardziej, czyli zaczynać od początku. Także przejdźmy do pierwszego spotkania w Division Rivals. No, także tak, zagrałem to pierwsze spotkanie, niestety w połowie tego się skapłem, że sobie wyciszyłem mikrofon. Nie pokażę wam tego, ale to przegrałem, także to nawet nie ma co pokazywać. Zobaczmy, jakie tutaj wyzwania mi się udało odblokować. Niestety nic ciekawego tutaj nie mam, ale spróbuję pokikselować jakieś rzeczy w klubie i może kupimy jakiegoś pierwszego napastnika już. Albo skrzydłowego, coś, coś w tym stylu. Okej, za sześćset pięćdziesiąt coinsów udało mi się kupić Aubameyanga, który ma cztery na cztery, fajne tempo, no kurczę, jakaś okazja to była totalna. Głupi by z niej nie skorzystał, także teraz myślę, że wygramy. Uda nam się strzelić przynajmniej trzy bramki, będzie dobrze. Dobra, jak na razie tak to się prezentuje, przejdźmy już do pierwszego spotkania w dzisiejszym odcinku. Okej, także zobaczmy skład pierwszego rywala w dzisiejszym odcinku. Co rywal przygotował? Trap na bramce. No i oczywiście cały skład już złoty, Madiukę, oj, napad, który ma bardzo dużo tempa. No moja obrona tempem nie grzeszy, także może być naprawdę bardzo ciekawe spotkanie, ale zobaczymy, co to będzie. Wypuśćmy tutaj Aubameyanga, zobaczmy Aubameyang, to może być pierwsza bramka na wizji, tak jest, Pierre-Emerick Aubameyang. Mamy pierwszą bramkę, to będzie nasza mała legenda, myślę, no naprawdę bardzo przyjemnie się nim gra, jest bardzo zwinny, szybki, cztery na cztery to dobrze wygląda. Przeciwnik zakolejkował pauzę, mam nadzieję, że nie będzie wychodził, no come on, mamy dopiero pierwszy dzień tak naprawdę grania. Pograj sobie troszeczkę jeszcze. Oj, dawaj Terrier, rozpędź się tutaj na tym skrzydle, Aubameyang wchodzi na wrzutkę, dawaj główka. Przyjął to, jeszcze się obrócił prawie i dobry jest ten Aubameyang, fajnie, fajnie, fajnie. Aubameyang, proszę cię, Aubameyang, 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 lewa noga, tak jest, mamy bramkę. Druga bramka Pierre-Emerick Aubameyanga, to mi się podoba. A to nie był Aubameyang, to był Muniz, sorry, <laughs> pomyliło mi się, ale podobni są. Oj tak, to mi się podoba, ale ten Aubameyang jest naprawdę bardzo fajny. Teraz podanie do Muniza, jeszcze Muniz do Aubameyanga, ale rozklepali go chłopaki, trzecia bramka w tym spotkaniu, ale jedziemy z koksem. Ej, nie, mam wrażenie, że to Hypermotion troszeczkę niszczy tą grę, jakby trochę za dużo tego tutaj dali, te, zanim ten zawodnik przyjmie tą piłkę, poda, potem zagra jeszcze jakiegoś kapcia, no mam wrażenie, że trochę tego za dużo. Straciliśmy w ogóle bramkę pierwszą, to mi się nie podoba. Przejmijmy tą piłkę, proszę cię, ale bramka! Pineska. Eze, Eze taką brameczkę załadował, no ładna brameczka, ładna, ładna. Aubameyang jeszcze tutaj, to nie było Aubameyang, ale Terrier jeszcze się podłącza pod akcję ofensywną. Zobaczmy, Terrier, Terrier, Terrier! Jeszcze Terrier! Jeszcze, jeszcze Aubameyang! Proszę cię, Aubameyang! Nie trafia w bramkę. Co się tutaj wydarzyło? Czemu Aubameyang nie trafiłeś teraz w bramkę?
Okej. Przejęcie, nu, nu, Muniz, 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 Muniz. Dobra, Muniz chyba już z drugą bramką, albo trzecią nawet. Dobrze, dobrze. Oj, niedobrze. Dobry blok. Jeszcze przejmijmy tą piłkę. No błagam cię, przejmij tą piłkę. Dobrze. Dawaj, Muniz, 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 proszę cię, Muniz. Po krótkim słupku delikatne uderzenie mamy. Znowu trzybramkowe prowadzenie pięć do dwóch. Utrzymajmy to do końca i będzie super. O, ale wypuszczenie piłki do Muniza. Muniz, dawaj hat-trick. To będzie pierwszy hat-trick zawodnika. Tak jest, po krótkim słupku sześć do dwóch. Ale się rozpędziliśmy. Okej, to będzie dobra sytuacja bramkowa. Aubameyang! Aubameyang! Chyba też hat-trick swoją drogą. No muszę przyznać, że nasi napastnicy naprawdę bardzo ładnie się rozstrzelali, ale no jakoś tak, kurde, gram na trochę słabszego rywala i to czuć i no, przyjemnie się jak na razie gra. A mamy bardzo fajną sytuację, bo Terrier wychodzi. No i zagrałem na tego tapina, pierwszy tapin tak zwany, osiem dwa. Oj, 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 to będzie rzut karny. No tutaj zdecydowanie za, za mocna interwencja naszego środkowego obrońcy, ale zobaczmy, może uda nam się obronić. Zobaczmy, czy Ramirez... Ajajaj, no wyczułem róg, ale niestety nasz bramkarz nie doleciał. Zobaczmy, bo Muniz, Aubameyang, dawaj fineskę. Zobaczmy, jak fineski działają, no to było naprawdę bardzo fajne i mamy już dziewięć do trzech w drugim spotkaniu w tej grze, no zaczyna się to naprawdę bardzo obiecująco. Dobra, spróbujmy jeszcze zrobić ostatnią akcję w tym spotkaniu. Aubameyang, dawaj, rozpędź się, dobrze, dobrze i dawaj, jesteś szybki. Jak dzik musisz lecieć to pole karne, dawaj, nie zatrzymuj się. I tapinek, uhu, o Jezu, przepraszam, przepraszam za to, ale dziesięć do trzech mamy pierwszy dwucyfrowy wynik w F C dwadzieścia pięć. My mamy pierwszą wygraną, zobaczmy, ile dostaniemy punktów do kwalifikacji do FUT Champions. trzydzieści pięć, okej, spoko, dużo. Okej, także powitajmy nasz kolejny transfer, czyli James, dziewięćdziesiąt trzy tempa, siedemdziesiąt strzelania za sześćset końców kupiony. No myślę, że może być całkiem przydatny na tym skrzydle. No i tak szczerze, nasz napad już całkiem wygląda spoko. Może jeszcze na razie nie mam jakichś fajnych paczek do otwierania, ale to, no to jest pierwszy odcinek dopiero, także no też chcę się skupić na gameplayu, chcę się trochę pocieszyć tą grą, także przejdźmy do drugiego spotkania w dzisiejszym odcinku. Ale zobaczmy, bo Aubameyang, pierwsza sytuacja, fajnie się tutaj obkręcił, spróbujmy uderzyć z takiego kąta, to było fajne. Szkoda, że nie udało się oczywiście strzelić gola z tego, ale no bardzo fajnie się obkręcił tym Aubameyangiem, a my mamy kolejną sytuację. Zobaczmy, Muniz, może taka fineska! No nie trafia w bramkę niestety. James, wspaniałe podanie do Aubameyanga. Zobaczmy, co, co wymyśli Aubameyang. Podajmy na tego tapina. Oj, coś mi się wydaje, że w tym sezonie będą naprawdę bardzo mocne te tapiny. Jakby ta obrona mu się strasznie rozjechała. Ja po prostu kliknąłem podanie i strzał, także no ciekawe.
Oj, ale się wylałem! Bardzo dobre wykończenie to było tej Solanki, czy jak mu tam, ale na szczęście był spalony. No i ten Barella jest naprawdę wspaniały, coś mi się wydaje, że jak skończy mi się jego wypożyczenie, to będę za nim tęsknił. A James tutaj się naprawdę bardzo fajnie przedarł przez tą obronę. Zobaczmy, co zrobił Aubameyang. I kolejny tapin, naprawdę to jest takie proste? Bo coś mi się wydaje, że tapiny będą strasznie O P w, te, w tym sezonie, no bo zobaczcie, z jaką łatwością to w ogóle wszystko wychodzi, no. Nie wiem, czy ten rywal tak głupio się ustawia w tej obronie, że to jest takie proste, ale wydaje mi się, że w poprzednich edycjach FIFA było to trochę trudniejsze. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnej czerwonej kartki, dobrze. Oż ten Barella jest naprawdę wspaniały, może jakiś power shot z dystansu! Ale przygrzmocił teraz Nico Barella. Nie wiem, czy on ma jakiś playstyle do power shotów, ale to było imponujące. O Jezu, ale się wylałem, ale się wylałem i kolejna bramka. Coś z bardzo dużą łatwością wchodzą te strzały z dystansu. Trzeba to po prostu z tego korzystać jak na razie. Ale się utrzymał tym terrierem jeszcze Aubameyang, nie wiem, czy tutaj był spalony, bez spalonego, cztery do jednego. Nawet zrymowałem sobie to. No jak na razie bardzo przyjemnie się w to gra, naprawdę fajnie, fajnie, fajnie. Aubameyang mocno dobrze, ale potężne uderzenie Aubameyanga, pięć do jednego. Ale podanie z pierwszej Aubameyanga, zobaczmy, czy Muniz wyprzedzi obrońcę, wyprzedził i uderzenie! No niestety Vicario, Vicario mocny jest. Ale zobaczmy, może jakiś główeczka czy uderzenie, ej, to było fajne. To mi się podobało. Spróbujmy to powtórzyć jeszcze raz. Muniz, tym razem z główki mamy pierwszą bramkę z rzutu rożnego. I mamy już sześć do jednego. What to, co tu się dzieje? Ej, naprawdę jakby teraz strzały z dystansu nabrały naprawdę dużo sensu. Oj, niedobrze, jakiegoś laga mam, mam nadzieję, że mnie nie wyrzuci z serwerów. Utracono połączenie z przeciwnikiem, zwycięzcę wyło- wyłonimy na podstawie raportu meczowego. Czy to jest po prostu moje zwycięstwo, czy, czy jak? No szkoda byłoby nie dostać za to zwycięstwa, jak wygrywałem tam sześć do dwóch. W tej chwili połączenie z trybem Ultimate Team jest niemożliwe, wrócić teraz do ekranu głównego. Witamy, witamy oczywiście w nowym sezonie, jak zwykle jakieś problemy z tym Ultimate'em. Wydaje mi się, że to był błąd po mojej stronie, po prostu wywaliło mi na chwilę internet, no szkoda, naprawdę szkoda, bo no wygrywałem tam to spotkanie, no ale nic z tym nie możemy zrobić. Także już dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej przygód, oczywiście z F C dwadzieścia pięć, zostawcie subskrypcję, pod tym odcinkiem zostawcie łapkę, napiszcie jakiś komentarz. Widzimy się jutro, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!